Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. No, dokupiłem jeszcze 3 sztuki zdrapki worek pustaków. A jeszcze było parę sztuk z tej premierowej paczki, więc robimy sobie mini rewanż. I jeszcze mam miks zdrapek za 70 zł. Ale co go tutaj wyróżnia? Ano to, że w tych zdrapkach, jakie tutaj przygotowałem, na pewno nie będzie głównej wygranej, ponieważ zostały one już wydrapane wcześniej. No i zapytacie, czemu taki pomysł? Parę dni temu napisał do mnie widz Daniel, który pochwalił się, że w ostatnim czasie udało mu się wyciągnąć właśnie w takich zdrapkach bezgłównych świetne wygrane. I tam mi pokazywał 700 zł w rubinowej, 500 zł w czarnej perle, w wielkim graczu chyba było 200 zł, było nawet 1000 w tym wielkiej zdrapce, która się niedawno też zakończyła, tej za 30 zł. Także zaproponował mi, że połowę takiego odcinka mi zwróci, wpłaci mi poprzez Tipply, także no przystałem na tą propozycję, fajny pomysł. Zobaczymy, jak taki eksperyment zdrapkowy wyjdzie. Także Daniel, dziękuję za wsparcie i za pomysł. Na Was widzowie zapraszam do oglądania. Dobra, no to zaczynamy. Przed nami ten worek pieniędzy, mały rewanż. Zobaczymy, co się tutaj trafi. Skrzynia i monety, czyli pierwsza zdrapka jest przegrana. Zdrapka numer 2. Sztabka podkowa. Symbole fajne, ale żadne, które nie przynoszą niestety wygranych. I zdrapka numer 3. Mamy plik. O, no to jedna się chociaż zwróci. Albo przyniesie coś dużego. Zaraz zobaczymy. Pod plikiem mamy, no jest 2 złote. No dobra. No nie opłacało się generalnie wracać, bo znowu do tyłu, ale spokój duszy, <laughs> spokój serca zaliczony. Dobra, no to teraz drapiemy te zdrapki bez głównych wygranych. Powiem szczerze, no jakoś tak mi szkoda kasy, no ale jak to w życiu czasami bywa, człowiek może całe życie tej głównej nie znaleźć, a takie wygrane niższych stopni będą mu przelatywać koło nosa, nie? No nic, tyle teorii. Zobaczymy, jak to wyjdzie. 31, tu mamy 25 i 44, 15, 21, 27, 28 i 39, czyli niestety w tej zdrapce wygranej nie ma. Dobra, to weźmy sobie mega pensję. Tutaj w tej wersji kolorystycznej białej nie ma głównej wygranej, ale no te niższe stopnie, nie? Właśnie o to w tym eksperymencie chodzi.
Dobra, zobaczymy. 42, 34, 1, 15, 35, 24, 17, 4, 46 i mega pensja. 36, 5, 14, 25 nie mamy i ostatnia linia 48 też nie mamy. 7 nie ma, 38 blisko i 31, czyli zdrapka jest przegrana. GJ oznaczenia kontrolne. Dobra, to weźmy sobie jedne z ekstra linii, numerek pierwszy. No i zaczynamy drapanie. W tej wersji właśnie niebiesko-zielonej wszystkie główne się już rozeszły, także polujemy tutaj na te stówki, pięćdziesiątki i tak dalej. Dzwonek jako pierwszy symbol. Nie ma więcej jak dwa. Dobra. Leżak. Leżak jest. Leżak mamy. Tylko jeden. Motyl. No i dobrze. Jeśli chodzi o linię, no to stabilnie. Póki co żadna linia się nie utworzyła, więc tutaj piłka ostatnią deską ratunku. Jeśli chodzi o te pierwsze linie, no i niestety ona nam tutaj nie pomoże. Tak, zdrapka wygląda na przegraną, to jeszcze był diament, no ale to i tak nic nie da. Dobra, co my tu mamy? B, A, Y. Dokładnie tak, czyli zdrapa jest pusta. Dobra, to lecimy dalej. Czarna perła. O, i szukamy naszyjników. Pierścionek, monety, sztabka, portfel, bank i gwiazda. Dalej mamy samochód. O, mamy perełki, także wygrana się trafi. No i jak bardzo mamy piąteczkę. No to już jest z workiem pieniędzy szczęśliwa siódemka. <laughs> Dobra, przed nami Casino Club. Tutaj szukamy kołpaków. <laughs> Nie, no oczywiście żetonów. Ciekawy jestem, czy coś się trafi. Nie ma nic. Tu tak samo.
I tutaj też nic, czyli cała lewa strona jest przegrana. O, moi drodzy, niespodzianka, mamy żeton, czyli zdrapka będzie wygrana. No super. O, i patrzymy, ile tutaj jest. Mamy 10 zł, bonus. Karo, a szukaliśmy kostki. No to kolejny zwrocik jakby wchodzi do puli z wygranymi. No i przed nami zostają drugie ekstralinie i wielki gracz. Ekstralinie z numerkiem drugim. Także zobaczymy, czy one chociaż będą szczęśliwsze. Arbuz mamy do wydrapania i nie widzę takiego symbolu niestety. Dalej mamy rower. Rower już jest. Tak, tu mamy drugi, trzeci. No to jedziemy rowerem po wygrane, nie? <laughs> Rolki. No i kończymy. Tutaj niestety też nic się nie udało otworzyć. Także ptak nam tutaj coś da, czy nie? No niestety nie. Czyli obie ekstra linie przegrane. Ja mam naprawdę pecha do tej zdrapki, nie? To już niezależnie od koloru. <laughs> Tak, oznaczenia BS. No dobra, przed nami wielki gracz, numerek 14. Jedyna szansa, żeby poprawić rezultat, no to tylko tutaj. Co my mamy? 53, 42, 23, 14, 13 i 45. 29, 50, 60, o to już w ogóle kosmos. 36, 41, dalej mamy 32, 58, 51, 34 nie ma, 54 też nie ma, 47, 37, w ogóle nie ma siódemek na końcu, 30 i 24, 59 nie ma, 21, 57, 16, 39, no naprawdę jak pech to pech, 17, 12, 49, 43 nie mamy i ostatnia liczba, uwaga, uwaga, 26, czyli wielki gracz również jest przegrany. Tak, oznaczenia kontrolne KL. Dobra, moi drodzy, zapraszam Was na podsumowanie.
No i moi drodzy, to są zdrapki, które wygrały na odcinku. Mamy dyszkę w Casino Club, mamy piątkę w Czarnej Perle i 2 złote w worku pieniędzy. Czyli niestety trafiły się same zwroty na cały dzisiejszy dość spory wkład. No ale jak już mówiłem na początku, połowę tutaj zasponsorował mi widz Daniel, także ten bilans już nie wygląda tak najgorzej, bo 41 zł to była moja inwestycja, no i te 17 się udało odzyskać. Dobra, także to wszystko, jeśli chodzi o odcinek. Zapraszam oczywiście na jakieś niedzielne drapanie. Mam nadzieję, że będzie lepsze. Może zainwestujemy właśnie w droższe zdrapki. Także to wszystko. Cześć!